Przegląd najważniejszych wydarzeń sportowych mijającego tygodnia. Grzegorz Gabor, dzień dobry. Piłkarze Śląska DEMARKO Świętochłowice nadal bez zwycięstwa. Na 13. kolejkę rozgrywek Hajt czwartej ligi grupy pierwszej na stadionie imienia Ryszarda Pieca zameldował się lider Raków 2 Częstochowa. Od początku było wiadomo, że nie będzie to łatwy pojedynek, jednak dla świętochłowiczan limit porażek powoli już się kończy. Drugi zespół Rakowa od samego początku kontrolował przebieg tego meczu. Gospodarze niestety niewiele mieli do powiedzenia i do przerwy przegrywali 0-2 bez pomysłu na zmianę swojej niekorzystnej sytuacji. Drugie 45 minut niestety również niewiele zmieniło, poza tym, że częstochowianie zdobyli kolejną bramkę i pewnie zainkasowali komplet punktów, umacniając się przy okazji na prowadzeniu. Śląsk DEMARKO Świętochłowice, Raków 2 Częstochowa 0-3. Dla zespołu ze Skałki był to już dziewiąty mecz bez zwycięstwa. Ostatni raz z wygranej Śląsk DEMARKO cieszył się 28 sierpnia, kiedy to wygrał na wyjeździe z MKS-em Myszków 1-0. Po 13 spotkaniach świętochłowiczanie mają na koncie 10 punktów, zajmując 14. miejsce. Zwycięstwa nie zdołał również odnieść Naprzód Lipiny, który w 11. kolejce rozgrywek klasy A Vita Sport przegrał w Rudzie Śląskiej z tamtejszym Wawelem 0-2. Po tej przegranej Lipinianie spadli na 9. miejsce, które zajmują z dorobkiem 14 punktów. Na prowadzeniu Ruch 2 Chorzów. Drugi zespół Naprzodu Lipiny w dziewiątej kolejce rozgrywek klasy B zmierzył się przed własną publicznością z liderem Górnikiem Wesoła. Szybko okazało się, że lider nie taki straszny, a podopieczni trenera Jacka Basa kolejny raz w tym sezonie udowadniają, że potrafią walczyć i wygrywać z każdym. Nie inaczej było w tym wypadku, choć zwycięstwa nie udało się zainkasować, bo Lipinianom najzwyczajniej w świecie nie sprzyjało szczęście. Gdyby ci wykorzystali przynajmniej jedną ze stworzonych przez siebie sytuacji, wynik końcowy tego pojedynku mógłby być zupełnie inny. A tak Naprzód 2 Lipiny, Górnik Wesoła 0-1. Dla rezerw z Lipin był to ostatni mecz w tym sezonie. Zespół z Łagiewnickiej kończy rozgrywki pierwszej rundy na szóstym miejscu z dorobkiem 12 punktów. Mistrzem jesieni Górnik Wesoła. Tygryski Świętochłowice to drużyna dziewcząt, jeżeli chodzi o piłkę nożną. Oczywiście ostatni mecz w tej rundzie świętochłowiczanki zagrały przed własną publicznością, stając naprzeciw KKS-u 2 Zabrze. Po pierwszej połowie na tablicy wyników w tym pojedynku widniał remis 1-1. W drugiej odsłonie tego starcia lepsze okazały się Zabrzanki, które ostatecznie zgarnęły komplet punktów. Tygryski Świętochłowice KKS 2 Zabrze 1-5. Honorową bramkę dla świętochłowiczanek zdobyła niezawodna Iwona Baran, kapitan zespołu. Tygryski w ligowej tabeli zajmują 11. miejsce, prowadzi MKS Myszków.
Sezon na otwartych obiektach powoli dobiega końca. Ze sportowych aren zjechali już żużlowcy, speedrowerzyści czy motokrosowcy. Miałem okazję w ostatnim czasie spotkać się z Sewerynem Gazdą, dla którego miniony sezon na motocrossowych torach okazał się niezwykle udany.
Przewróciłem się na bar, pojechaliśmy do szpitala i było.
Z moim gościem rozmawiałem o tym wszystkim, co było jego udziałem w tym sezonie oraz o planach na najbliższe miesiące. Całość rozmowy w programie Sport bliżej nas. Zapraszam. To wszystko, co dzisiaj przygotowaliśmy w Sportowym Przeglądzie Tygodnia. Dziękuję. Do widzenia.